Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Przychodzimy dzisiaj do Was z vlogiem i
Jezu, krzyczysz trochę, to taki jesteś głośniutki.
ale bo mam chyba za dużo kawy znowu wypiłem.
<laughs>
I będziemy opowiadać o następujących książkach. Danuta Nierada i Tobiasz Piątkowski, Jak zostać genialnym hultajem. Ja zawsze chciałem zostać hultajem, czy genialnym, to nie wiem. Nie wiem, czy mi się udało, to już tam prywatnie zapytajcie się Małgośki. Słuchajcie, to jest portret wybitnych polskich osobistości, którzy dzięki swojej uporczywej konsekwencji, wiedzy i determinacji zostali bardzo ważnymi postaciami, ale też dzięki ich pracy wiele rzeczy powstało i wiele wynalazków. Zobaczymy, jaka to jest książka, bo to są... Właściwie dzisiaj to jest taki odcinek o prezentach, które dostaliśmy, bo druga moja książka to jest również prezent, który dostałem od Zuzanny, bo zna swojego tatę, czyli Spatif. Czym był Spatif? Myślę, że ci starsi nasi widzowie wiedzą doskonale, kultowa knajpa artystów w Warszawie, zresztą do dzisiaj istniejąca, posiadająca swoje oddziały, a co tam się działo, wszystko pewnie jest w tej książce. Małgośku, a co ty?
A ja kolejna część z Kubą Sobańskim i Adrianem Bednarkiem, a mianowicie seryjny morderca, który ma zwichrowane życie i przez to morduje kobiety, odwzorowując swoją przeszłość, tak powiem, żeby nie powiedzieć. No i właśnie wciągnęłam to, bo wiecie, ja po prostu jak zaczynam, to muszę skończyć, więc jestem na czwartym i zaczynam go właśnie i jest taki moment, w którym Kuba Sobański, który jest de facto adwokatem, o czym Wam później powiem, jest nagle w więzieniu, a przez 3 odcinki, chciałam powiedzieć, przez 3, tak, i mordował.
Jak Małgosia zaczyna, to musi kończyć. Śmigał sobie po... No właśnie.
No więc tyle Wam powiem tylko.
Sprawiedliwości stało się zadość.
<laughs> Zobaczymy.
Właśnie. No dobra, to wszystko, Małgosiu?
Tak.
Dobra, to zmykamy czytać. Ja byłem w górach i trochę wam o tych górach, trochę tych gór wam pokażę, bo pięknie zaśnieżone Karkonosze. No dobra, to do zobaczenia.
Pa.
Pa.
Bardzo dawno tu nie byliśmy, chociaż ja z Małgośką byłem tutaj rok temu na chwilkę. Takie tajemnicze miejsce jeszcze w Karkonoszach istnieje. Ale jesteśmy tu na chwilkę, tylko pijemy herbatkę i spadamy. Danuta Nierada i Tobiasz Piątkowski, jak zostać genialnym hultajem. Szanowni Państwo, życzyłbym sobie, aby tego rodzaju publikacje były ogólnodostępne przede wszystkim w szkołach, czy to podstawowych, czy w szkołach średnich, żeby jak najwięcej osób młodych, ale również w naszym wieku, miało możliwość zobaczenia, przeczytania i zmotywowania się do różnych działań, bowiem jest to książka, która skupia różnorakie postaci polskich. Polacy są bohaterami w tej książce, którzy dzięki uporowi, dzięki pracy, dzięki dyscyplinie osiągnęli w danej dziedzinie ogromne sukcesy. Słuchajcie, to jest taka naprawdę pigułka. Troszkę jest tam anegdot, do każdej postaci jest rysunek, zresztą bardzo ładny. Myślę, że jeżeli wy, a zdążycie pewnie, jeszcze zakupicie tą książkę, ona została wydana wspólnie z Fundacją State of Poland, to będzie to znakomity prezent i też taka forma właśnie edukacji naszych dzieci po prostu, żeby wiedzieli, jak wielcy Polacy na całym świecie żyli. Bo słuchajcie, to jest książka, która jest ułożona w sposób chronologiczny. A więc zaczynamy bardzo, bardzo dawno temu, czasy przed dynastią Piastów, księżniczka Wanda. Mamy królowę Świętosławę, czyli bohaterkę książek pani Cherezińskiej, Harda i Królowa, o której też opowiadaliśmy u nas na kanale. I tych postaci mamy tutaj bardzo dużo. Słuchajcie, ja osobiście nie wiedziałem, Że Józef Hoffmann, którego znałem tylko i wyłącznie z ogromnych, wielkich dokonań pianistycznych, bo on zwiedził cały świat, grając wspaniałe koncerty, był to naprawdę wielki wirtuoz, wielki artysta, ale wymyślił wycieraczki. Opatentował sposób działania wycieraczek do samochodu i wszyscy dzisiaj <laughs> z tego korzystamy. Tych postaci jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nawet przechodzimy do ludzi nam doskonale znanych, bo przechodzimy przez oczywiście Banacha, jakiegoś matematyka i wszystkich tych, których znamy ze szkół, ale pojawia się Robert Kubica, Jaś Mela, Robert Lewandowski, więc wszystko jest podane w takiej właśnie malutkiej pigułce. Każdy bohater ma jedną stronę i jedną przypowieść, ale to są po prostu bardzo ciekawe, bardzo wartościowe rzeczy. Myślę, że i my się nauczymy, pokazując te książki właśnie naszym pociechom. Gratuluję bardzo pomysłu. Zobaczcie, też jest tak fajnie wydana. My z Małgośką, jak otworzyliśmy tą książkę, mówimy: rany boskie, chyba coś rozerwaliśmy, ale sprawdziliśmy szybciutko w internecie. Okazuje się, że taki mieli pomysł na wydanie tej książki. Super, gratulujemy, a Państwu tę książkę bardzo polecam. No, druga książka to zdecydowanie nie jest książka dla dzieci. Spatif, upajający pozór wolności, napisany przez Aleksandrę Szarłat. Zebrane wszystkie anegdotki, które dotyczą właśnie jakże kultowej knajpy, restauracji, klubu, ostoi artystów, która tak naprawdę zaczęła funkcjonować 50 lat temu, ponad 50 lat temu, gdzie dla mnie osobiście, czytając tą książkę, to ja się rozkoszuję tymi wszystkimi anegdotkami, bowiem bohaterowie Spatifu to przede wszystkim wielcy artyści, aktorzy, poeci, ale też kompozytorzy, artyści słowem jednym. Co się działo w Spatifie? To ja już w innych książkach też trochę przeczytałem. Opowiem wam, że któregoś razu ze swoim przyjacielem Sepciem też odwiedziliśmy Spatif, ale w Sopocie. Była to wspaniała. Był to wspaniały czas. Graliśmy tam na festiwalu w Operze Leśnej i któregoś popołudnia sobie poszliśmy. Pozdrawiamy kelnera, który podał nam dwie wyborne kawki. Więc dla mnie to jest taka ogromna przygoda, taki powrót do czasów, w którym to życie toczyło się zupełnie inaczej niż teraz. Tutaj, no to jest milion anegdot. Nie będę Państwu tych anegdot cytował, bo mi czasem nie wypada, ale zachęcam Państwa do sięgnięcia po tą książkę, bo na pewno wiele ciekawych rzeczy o wielkich aktorach typu, nie wiem, Andrzej Łapicki, Gustaw Holoubek, czy oczywiście pisarze typu Tadeusz Konwicki. No wszyscy, absolutnie wszyscy w tym Spatifie byli, siedzieli, pili, jedli i dyskutowali, więc to przygoda przepiękna. Ja już generalnie tą książkę przeczytałem dwa razy, tutaj jeszcze sobie powolutku kończę, ale te dwie pozycje zrobiły na mnie ogromne wrażenie i czytało mi się je z ogromną radością. Dobra, to co? Idźcie do Małgośki, a my się widzimy na podsumowaniu tego vloga. Cześć!
To miejsce przy tych przepięknych obrazach i przy tej mojej toaletce chyba mi się szybko nie znudzi, więc wybaczcie brak zmiany scenerii, że ciągle nagrywamy tutaj, ale po prostu to uwielbiam ten kącik. No uwielbiam i czekam, aż górna łazienka będzie zrobiona, bo wówczas... Cześć, Areczko! Bo wówczas będę mogła prosto z tej górnej łazienki biec sobie do mojej toaletki, tu się malować i robić, a to wszystko na razie robię na dole. No ale trudno. Żyćko wszystko w swoim czasie i po kolei. Zrobię Wam taki mały update, czyli uaktualnienie a propos moich studiów. No jak słyszycie już wcześniej, no chora jestem po prostu, odchorowuję bardzo ten napięty harmonogram i ten czas, który tak pędzi i no i dopadło mnie. Nie wiem, czy nie mam COVID-u przypadkiem, może tak właśnie być, bo wypluwam sobie płuca i suchy kaszel taki, naprawdę tak dawno nie miałam, żeby do tego stopnia, ale organizm gdzieś to musi wszystko sobie zrekompensować, nie? Każe mi się zatrzymać, mówiąc krótko. Byłam teraz na weekendzik na studiach, nie zrobiłam Wam żadnych nagrań, bo tak naprawdę już chorowałam jadąc na studia i nie miałam nawet na to głowy, do tego nie miałam głowy. Natomiast powiem Wam tak, że jest ciężko na razie, nie? Ja mam takie przemyślenia, co każdy zjazd, nie wiem, czy moja tolerancja maleje do ludzi, bo rzeczywiście wokół mnie tych ludzi jest bardzo dużo, ale mam poczucie, że co każdy zjazd ta moja tolerancja na ludzi się zmniejsza. Jak mnie znacie już trochę, to wiecie, że ja uwielbiam kontakt z ludźmi, kocham ludzi, wszystkich, generalnie wszystkich, bo mam świadomość tego, że jedni bardziej, inni mniej mi odpowiadają, ale generalnie uwielbiam ludzi. Natomiast chyba teraz bardzo potrzebuję takiego trochę wyciszenia i pobycia sama ze sobą, bo się męczę, po prostu w towarzystwie ludzi się męczę. I doszłam do takiego, to co chciałam zacząć, od tego chciałam zacząć w ogóle, doszłam do takiego wniosku, że jak ważni są odpowiedni ludzie w życiu. Bo z jednej strony mam takie osoby w grupie na przykład, które tak nakręcają bardzo, Boże, nie ma już czasu, trzeba się uczyć, Gośka, zrobiłaś to, a jeszcze tamto trzeba, a jeszcze tamto, matko, ile tego jest, na pewno nie zdamy, nie? Nie ukrywam, że mnie to po prostu bardzo deprymuje i ciągnie mnie po prostu w taką niefajną stronę i nic mi się wtedy nie chce, bo nawet nie chce mi się do tego podchodzić, nie? Natomiast pozdrawiam serdecznie osobę, która mam nadzieję będzie wiedziała, że o niej mówię.
Dzięki której w 15 minut potrafiłam się nauczyć pewnego materiału z jej pomocą, z jej podpowiedzią. I powiem Wam, że to jest... Moja córeczka mi macha. I powiem Wam, że to jest takie wyjątkowe, bo ta dziewczyna działa na mnie po prostu jak taki balsam, wiecie? Jak jestem sobie w takim naprawdę w totalnym chaosie i te studia teraz, ten weekend był takim dopełnieniem tego mojego ostatniego biegu, to była kropka nad i po prostu. To powiem Wam, że taka osoba, która mówi, co ty Gocha, teraz dostaniemy maks punktów, słuchaj, zdamy te studia, będziemy świetnymi psychoterapeutami, 8 punktów dostaniemy, no przecież mamy karteczkę, wiesz wszystko po kolei, no przestań, przecież to umiesz. I powiem Wam, że tak człowiek tego, jakby teraz rozumiem to, że niektórzy ludzie mówią, że ktoś im zabiera energię, nie? Ja w swoim otoczeniu jakby nie miałam takich osób, nie mogłam powiedzieć, że przebywanie z kimś zabiera mi energię, no może dlatego właśnie, że ja sama tej energii bardzo rozdaję po prostu, byłam zawsze dużo energii daję ludziom. A teraz chyba mam taką właśnie potrzebę, żeby troszkę z tej przestrzeni dla siebie wygarnąć od ludzi, którzy mnie otaczają i jest to dla mnie teraz niezwykle, niezwykle ważne i strasznie pielęgnuję te znajomości i też się trochę odcinam od osób, które mi po drodze po prostu gdzieś tam no, są niewygodne. Jakby nieładnie to nawet zabrzmiało, to po prostu trochę zaczynam chyba chronić siebie i to jest też skutek terapii, w której jestem. Dobra, zagadałam się. Ale wiem, że jesteście zawsze ciekawi tego, co u mnie, jak ze studiami i tak dalej. Jest ciężko. Jest naprawdę bardzo ciężko. Myślałam, że będzie troszkę łatwiej, aczkolwiek z pomocą tej dziewczyny, właściwie nie z pomocą, po prostu z jej motywacją i z jej taką energią dobrą, mam poczucie, że wszystko będzie dobrze, że zdam, że przejdę i to naprawdę wszystko się odbędzie po prostu. Dobrze. No i teraz Kuba Sobański. Tutaj Wam wklejam. Czwarta część. Kuba Sobański jest adwokatem. Wtedy, jak zaczynał swoją historię i swoją przygodę, o nim Adrian Bednarek, to był na studiach był dopiero, no i oczywiście to się dalej tam kontynuowało, bo to jest na przestrzeni kilku lat. Założył kancelarię, bronił różne typki i typczynie. I między innymi właśnie współpracował ze swoją starą przyjaciółką Sandrą, która to skończyła dość marnie. Ale nie powiem jak, nie powiem co, w jakich okolicznościach, nie powiem, bo to się wszystko odbyło w trzecim tomie. Powziął chęć zemsty na swojej dziewczynie byłej, która gdzieś tam mu zalazła za skórę i to oczywiście nie powiem, czy się udało, czy się nie udało, bo też powziął tę chęć. A rozpoczyna się ta ostatnia część tej historii tym, że słyszymy, że on jest po prostu w areszcie, jest zakuty w kajdanki.
I jest w areszcie, spotyka się ze swoim wrogiem, czy też osobą po drugiej stronie barykady, z komendantem Kubickim chyba, który właśnie go przesłuchuje, pytając go, co się wydarzyło. W ostatniej części, czyli tej trzeciej, związała się z jego historią młoda dziewczyna, 17-letnia morderczyni, która zamordowała swojego brata, no bo ten też jej robił złe rzeczy, a jak czytaliście wcześniejsze części, to Kuba też był doświadczony. No i ten los ich się tam gdzieś przeciął i w tej części również on się splata. Co więcej mam powiedzieć, żeby Wam nie powiedzieć. Aha, dobra. Pióro Adriana Bednarka jest bardzo proste. I to jest super, bo to ma być tylko rozrywka. Traktuję to jako rozrywkę. Natomiast już same opisy, i to nawet nie opisy tych morderstw, to co też mówiłam w poprzednim filmie, że nie wiem, jest rozcięta klatka piersiowa, nóż jest wbijany i tak dalej, jakieś takie rzeczy, krew się leje, to mnie nie było dla mnie jakimś trudnym przeżyciem w odbiorze. Natomiast zdecydowanie elementy wplatane seksu i trudności z tym związane. Nie, to trudności to też nie jest dobre słowo, ale generalnie jak opisuje autor, co tam się przydarzyło poszczególnym bohaterom, jeśli chodzi o to, dlaczego oni tacy są, no to to mnie już po prostu odstręcza, bo to są dosłowne rzeczy. Dosłowne. I nie wiem, czy to było konieczne. Było konieczne, jeśli autor chce szokować czytelnika, być może taki był jego zamysł, natomiast mnie to tylko zniesmaczyło i czytam Kubę, kończę Kubę, ale tylko dlatego, że no chapnęłam sobie to tam w ciągu, nie wiem, 4 czy 5 dni te wszystkie części i po prostu wiem, że jest czwarta, ostatnia i chcę wiedzieć, co tam się wydarzyło. No to tyle tylko, dlatego to czytam, ale jak sobie zrobię teraz przerwę, to nie wiem, czy wrócę do tego bohatera. Jest to tak nieprawdopodobna cała historia, ale dobra, powiem Wam to na podsumowaniu. Zobaczymy jeszcze, jak się skończy. Sam fakt bohatera negatywnego, który łączy swoją drogę z 17-latką, a który ma 27 lat i gdzieś tam razem sobie poczynają w życiu. Abstrakcja dla mnie totalna. No, to tylko taka moja konkluzja. Jak się skończy, to Wam powiem i powiem Wam, co myślę o tej książce. Pa! Generalnie robimy projekt, to taki mały update'ik. Projekt na analizę krytyczną. I właśnie próbujemy napisać tezę do fragmentu książki, którą miałyśmy opracować. A dotyczy ona teorii spiskowych, które są wokół nas. Więc taki niezwykle fascynujący i frapujący temat. Co nam wyjdzie, to powiem później.
To witamy Was bardzo serdecznie na podsumowaniu tego vloga. Małgosia trochę zasmarkana, ale już jest w domku, więc dostaje lekarstwa, herbatę, ciepły kocyk i mam nadzieję, że w końcu, no, ale to już szybciutko minie i będziesz w domku.
Jeszcze jutro do pracy, tylko ostatni dzień.
No dobra, słuchajcie, pani Danuta Porada i pan Tobiasz Piątkowski napisali książkę Jak zostać genialnym hultajem.
Czy tak celowo to jest tu wyrwane?
Celowo, Małgosiu, o tym też już powiedziałem. Bo jak hultaj, to niegrzeczny.
Ale ja nie wiem.
Słuchajcie, to jest portret i zapis wielkich polskich osobowości. Ja nie zdawałem sobie sprawy, że nasza historia obfituje w takie wspaniałe postaci. Ilu my mieliśmy wybitnych, nie wiem, podróżników, matematyków, ale międzynarodowych fryzjerów, wynalazców. Jest to po prostu kompendium wiedzy o naszych rodakach, tak to się mówi, i rodaczkach, oczywiście, bo tu są kobiety i mężczyźni, którzy zasłynęli dzięki swojej pracy, determinacji i takiej konsekwencji na arenach międzynarodowych.
A rodaczkach?
Naprawdę to jest bardzo motywujące dla nas wszystkich, żeby po prostu tego życia nie przespać. Oczywiście, Małgosiu, proszę bardzo.
Ja mam takie pytanko. Czy to byli hultaje? Mam takie, czy tam jest coś napisane, czy to były osoby, które były takie, wiecie, a bo mama mi kazała iść na medycynę i to idę na medycynę, czy to raczej, no myślam się, ale chcę cię wciągnąć w tę dyskusję.
No nie, nie.
Czy to raczej byli ludzie niepokorni, zdeterminowani po prostu do osiągnięcia czegoś, bo chcieli więcej, mocniej doświadczać.
Słuchajcie, bo ja... Ale tak jest. Wybitne umysły, no tej pokory, przynajmniej w tej pierwszej fazie życia, no tej pokory mają trochę mniej. Może dzięki temu idą na przełaj, walcząc, przecinając tą swoją drogę maczetą albo taranem, no ale dzięki temu być może dochodzą do wielkich osiągnięć. Natomiast ta książka jest tak skonstruowana, o czym Wam mówiłem już w aktualizacji, że to jest taka wiedza w pigułce. Więc jak jest Zawisza Czarny, to my mamy takie kilka historii z jego życia i jakąś fajną anegdotkę małą, co powoduje, że my to bardzo łatwo zapamiętujemy.
A wiesz co, zapytam Cię też o to, bo kiedyś była taka książeczka, właściwie chyba 4 tomy już w tej chwili są, ale jak Zuza była mała, Troszkę starsza, ale to dla Tolci chyba kupowaliśmy.
Mhm.
Opowieści do snu małych buntowniczek, coś takiego było i właśnie ja to pamiętam, to było przed laty.
Tak. Ale to tak, moi rodzice to chyba...
Nie, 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 kochanie.
Nie, to nie taka nie granatowa.
Aha, tak, ale to, że kupili twoi rodzice, tak, tak, Tolci.
No właśnie. Tak, tak, tak. I to jest... Nie wiem, czy to jest podobne, tak? Bo tam były, wiesz, międzynarodowe postaci, nie?
Tak.
A tutaj jesteśmy skupieni na Polsce, jesteśmy skupieni, słuchajcie, jeszcze przed tysięcznym rokiem do czasów dzisiejszych, czyli mamy taki, wiecie, 1000 lat co najmniej, na przestrzeni 1000 lat mamy te...
Rys historyczny taki. Mhm. To już wiem, dla kogo będzie ta książka.
No to bardzo się cieszę. No zachęcam Was wszystkich do przeczytania, do spoglądania na tą książkę, ale też do przekazywania tej wiedzy dalej. Myślę, że to jest jedna z takich książek bardzo misyjnych, która może u młodych ludzi spowodować właśnie więcej chęci do nauki, więcej determinacji do treningów, bo tutaj są różne postaci z zakresu różnych dziedzin, sportowcy, naukowcy, artyści, umysły ścisłe, umysły humanistyczne, więc bardzo Was mocno zachęcam do tej książki.
Się rozgadałeś.
Przepraszam. Małgosiu, jak u Ciebie sprawa seryjnego mordercy?
Kubuś Sobański. Kubuś Sobański i Sonia.
Nie żyje.
No żyje, żyje.
Aha.
A nawet gdyby nie żył, to nie powiedziałabym tego.
No, różnie bywa.
I Sonia, jego podopieczna, że tak się wyrażę. No, co każdy tom, chcę tak.
Mhm.
Co każdy tom jest gorzej.
Ciutkę gorzej. Mhm.
No, wiecie co motywuje mnie, żeby dać na przykład 3 gwiazdki, a nie 2, jak już chciałam dać w trzecim tomie, że jak wchodzę na Goodreadsa i zerkam, że on ma powiedzmy 3,80, to mówię, kurde, jak ja dam 2, Boże, może to ze mną jest coś nie tak, wiecie, to takie bardzo w ogóle kretyńskie myśli, nie?
No tak, tak, ale no właśnie, bo to chodzi chyba o to, żeby zachować tą, no.
No, żebym ja powiedziała o swoje, no na pewno zmienię, bo w poprzedniej części dałam 3, a powinnam zmienić na 2 i ta pozostanie również w tym trendzie 2.
Mhm.
Nie mogę zdzierżyć tych opisów, na zdrówko, Zuzanko,
Stówka, Zuza.
tych opisów wykorzystywania seksualnego, które są totalnie mocne, bezpośrednie i dosłowne. Myślę, że jeśli Adrian chciał szokować, to mu się udało, ale to nie powoduje to, że ja będę czekała w napięciu, co się tam dalej wydarzy jakby z tej historii.
Mhm. No tak, ale też kilka razy już podkreślasz, że w książkach, które czytasz, te opisy, pamiętam, że mówiłaś o takiej książce Murakamiego, gdzie też troszeczkę cię jakby odepchnęły te opisy seksualne.
No właśnie, no bo wiecie, no bo można, ja nie chodzi mi o to, żeby napisać o seksie romantycznie, tak, jeżeli ktoś został zgwałcony i tak to się odbyło, tak, ale wydaje mi się, że sama nazwa brutalny gwałt, no można to powiedzieć po prostu, a nie trzeba tego opisywać, co kto komu zrobił. O, no to taka jest jakby, ja sobie tego bym życzyła w książce.
Mhm.
I ja gdybym ją pisała, to pewnie byłoby raczej w ten sposób.
A nie takie dosłowności, których nie przytoczę.
Zatem wszyscy widzowie czekajcie na Małgosi książkę, która również będzie odrobinę skandalizująca, ale bardzo łagodna i bardzo romantyczna w opisach na przykład gwałtów. No cóż.
<laughs> Nie. Nie.
Nie.
<laughs> Nie.
A książka dla troszeczkę może starszego pokolenia, z Patif, pani Aleksandry Szarłat. Przede wszystkim podziwiam za pracę, bo musiała dotrzeć do źródeł, musiała dotrzeć do artykułów, do gazet, do ludzi, z którymi jeszcze udało jej się porozmawiać. No dla mnie wspaniała historia, taka podróż, taka właśnie trochę melancholijna, troszeczkę z takim przymrużeniem oka, ale i z łzą w oku, bo te czasy prawdopodobnie minęły już bezpowrotnie i takich spotkań, takich rozmów, takich wielkich postaci jak tutaj w tej książce, no trochę nam w dzisiejszym życiu brakuje. Polecam też.
Jeszcze chciałam coś powiedzieć. Wiem, że będziecie się teraz martwili moim wyglądem, natomiast no, ta choroba spowodowała, że nawet nie nałożyłam makijażu poza ustami i trochę odwracam uwagę okularami. Więc tu była moja odezwa do Kasi, chciałam powiedzieć mojej ukochanej Kasi G, że wybacz, że mam okulary na co dzień nałożone, a nie tylko do czytania, bo Kasia bardzo pilnuje mojego wzroku. Pozdrawiam i ściskam serdecznie całą rodzinę państwa gadomskich optometrystów i optyków z Zielonej Góry.
A my się z Państwem żegnamy. Życzymy Wam pięknego tygodnia przedświątecznego. Nie szalejcie z tymi zakupami.
A coś wrzucimy jeszcze?
No pewnie, że...
Do świąt, na święta? Coś wrzucimy. Ej, patrzcie, to nie. Zobaczcie na moje paznokcie. Sorki, ale muszę to powiedzieć. Bo...
Dobra, to ja spróbuję jeszcze raz. Żebyście się ciepło trzymali, żebyście odpoczywali sobie troszkę jeszcze, jak zdążycie.
A czy już składamy życzenia?
Nie, jeszcze nie. I żegnamy się z Państwem. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć!
Cześć!